Trochę się tworzy. O, elo, elo, widzowie, elo, elo. Zaraz zobaczę, czy działa. Jestem dzisiaj z Tadeuszem, którego nie słyszycie. Bo jak zwykle mikrofon. Dzisiaj live'ik znów z tworzenia gry. O, mamy to. Widzowie, co dzisiaj będziemy robić? Jestem dzisiaj z Tadeuszem. Tadeusz, jak możesz, to wejść na chwilę do gry, żebyś mógł patrzeć, co tam się zmienia. I chodzi nam o to, widzowie. Tadeusz, ogólnie wam coś pokażę. Tutaj jest Trello gry, do którego sobie możecie wejść. Problem jest taki, że się zalogowałem nie na to konto, co chcę i mam konto kogoś innego niż moje, ale jest to, założyłem sobie takie. Więc słuchajcie, tu jest Trello gry, które będziemy rozwijać. Tu są plany na grę, co zostanie dodane w styczniu, w lutym, w marcu. Jak na razie styczeń najwięcej planów, to będzie najciekawsze. O, to będzie najciekawsze. Że to trzeba zmienić, bo to inna nazwa ma być. Nie Różana, tylko inne miasto tam jest. Tam jest, widzowie, chyba Libiszów. Czekajcie, Libiszów? Zaraz zobaczymy. Czekajcie, bo jestem na drugim końcu, nie tutaj, gdzie trzeba. Tam chyba będzie Libiszów, widzowie, zaraz zobaczymy, bo to nie jest Różana, nie ma drogi z Różannej do... Nie ma drogi z Różanny do Libiszowa, tam jest jakieś, tam jest, to jest przed... No tak, to jest jak się jedzie na Drzewice, widzowie. Tak, i tu jest ulica Libiszewska, ale gdzieś tu musi być Libiszów, kurde. Łukowej, Sopoczyński, Sobawiny. Libiszów. Aha, dobra. I to ma się ciągnąć, dobra, i Dzikowice, Brzuza, Giełzów, aha, i tu będzie, gdzie to wyjazd będzie? Aha, czyli dobra, dobra, widzę, mamy to, mamy ten plan. Dobra, bo ja, widzowie, teraz nie jestem tutaj, ja jestem w ogóle, widzowie, bo ja mam na laptopie odpalone mapy Google. Tutaj jest, widzowie, no to jest inaczej, tu jest Libiszów przecież. Jeszcze raz. No właśnie, no to jest dalej, to jest tam. Gdzieś tu są tory kolejowe. Nie wiem, co tam, Opoczno. To nie jest Opoczno. Kruszewiec. Za Kruszewcem, widzowie, to jest. Gdzie tam? Gdzieś tory kolejowe tu są. Dobra. O, jesteś w grze, zobacz sobie zmiany. Tutaj, gdzie ja stoję, są zmiany, kilka zostało dodanych. Oraz sobie zobacz auta. Tak, widzę. Jak nie działa?
No bo to trochę potrwa. A tu mam takie fajne modele od Michacza. Mihacza. Pan Michacz to zbudował dla mnie. Naprawdę bardzo ładny model, pozdrawiam cię, Michacz. Ktoś jest na live, no widzowie, no bez kitu, że nikogo nie ma na live, no. Nie, no naprawdę. Takie ciekawe rzeczy tutaj będziemy zaraz robić, a my... Sobie zobacz auta. To auto, które teraz jest zaznaczone, czyli policja, będzie wyłącznie dla administratorów i deweloperów. Jeżeli jakiś gracz wsiądzie do niego, ono, słuchaj, tutaj nie będzie stało, ono będzie stało w jakimś innym miejscu, lecz jeżeli ktoś tam do niego wsiądzie i będzie chciał nim jeździć, no to dostanie automatycznie bana. Będziemy pracować nad skryptem oraz automatycznym banowaniem. Te wszystkie czynności, które będą banowane. Tak. A to! Wiem, bo ten budynek to w ogóle nie jest takiego koloru. Teraz zobaczyłem sobie nawet. No ja w ogóle gdzie będę robił, bo ja teraz będę robił zakład pogrzebowy tutaj w tej grze. No niestety jestem zmuszony to zbudować, no bo kurde nie zostawię pustego terenu tam. To jest tutaj. Dobra. Jezus Maria. Fajne. Robimy. Choć wszystkie auta działają. Wszystkie auta działają. Mój ulubiony to oczywiście jest ten Fiat Cinquecento. Moim zdaniem... A w ogóle właśnie zmienimy kolory tych aut. Zmienimy kolory tych aut. Moim zdaniem nie powinny być wszystkie tego samego koloru. I taki czerwony, fajny autko. No właśnie, pozmieniamy kolory, bo nie wszystkie będą takie same kolory. Tego akurat nie zmienimy. Na biały. Który?
Jak nie działa? A, bo tam Tadeusz trzeba kliknąć coś innego. Pokaż mi, co tam masz. Zaraz ja ci pokażę, czekaj Tadeusz, zaraz, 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 na początku dokończę to, co robię. No i kliknij tu. Teraz patrzę. Zmieniłem trochę kolory, widzowie. Czekaj, bo procenty baterii się zmniejszają, zaraz będę musiał to podłączyć. Jaki wynik jest meczu? Tutaj Barcelona patrzę. Tak, biały no jedzie wolno, ale jedzie. Przejedź się policją, bo policją możesz. Jak chcesz włączyć syreny świateł, to kliknij H plus J. No fajnie działa. Ma tylko tą policję to przedstawię, ale już co, jakieś auto sobie dodamy sobie, jakieś auto. Auta są z free modeli, ale o! Siema Bastek! Elo Bastek! Tworzenie nowej gry. Wychodzi. Nawet wychodzi szczerze. Auta robimy. Dobra. Skodę jakąś, ale nie. Pokazało się od razu. Syk. Hyundai. Takie auto by było moim zdaniem. Taki Hyundaiek, tylko on pewnie nie działa. Zaraz. Działa, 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 to działa, to działa. Jestem. Kurde je. Kurde mać, nie działa. Chyba nie działa. A XD ja nawet nie weszłem za kierownicę. N G. Ale jak to kliknąć? Coś nie działa. O. Pruje, jak szalone auto.
Słuchaj, białe BMW. Musisz kliknąć tam coś innego, ale to ten, widzisz tego czarnego malucha? Zielonym, a ten zielony? A do... Tadeusz, jeszcze nie wiem, jakie ty auto testujesz, lecz ja niektórym podmieniałem kolory i to fest. No naprawdę, to jest piękna fura, naprawdę. Cinquecento, moja ulubiona. Audicę byśmy jakąś dodali, kurde. Audicy brakuje. Dodajemy taką audicę, byle jaką. Nie będzie tutaj jakiś kurde Nie będzie tutaj, od razu mówię. W grze nie będzie czadowych aut. Gra będzie polegała na zawodnym wypadku w jeżdżeniu. Działa wszystko? Dobra, to już. Teraz wiem. To będzie taki. Ja zmieniam kolor takiego fajnego auta. Tak, no to już usunąłem. Odśwież sobie. A ja jestem zmuszony to budować, ale mi się po prostu tego nie chce robić. Naprawdę, widzowie. To jest ciężkie do zrobienia, ale muszę. Ej, jedna osoba na live, to jest po prostu żart. Moje live kiedyś mieli po 50 osób, a teraz coś nie wychodzi, ale trudno. Nie chcą oglądać, trudno. Ale to jak mówię. Tych napisów nie będę robił, bo to jest po prostu bez sensu. O, tu kamera. Dobra, to robimy tak, widzowie. Musimy sobie zrobić to wejście, czyli zrobimy sobie uniona. Będziemy robić uniona gdzieś na boku, robimy. My robimy unionka.
Dobra, znaczy. Ej, ale właśnie, bo kolor trzeba zrobić taki jakiś ładny. Zrobiliśmy Union. Jedna osoba. Kiedy gra? Nie wiem. A właśnie, wtedy robimy tak, bo jeżeli chodzi o grę, dostałem pytania i chciałbym odpowiedzieć, nikt mimo tego nie ogląda. Typowe pytania, które niektórzy zadają, to kiedy gra, o czym jest gra, jakieś, co jest w planach, no to już wam mówię. Styczeń. Chcemy dodać fotoradary, nowe auta, nowe tereny, droga z Opoczna do Sitowej, Opoczno-Ogonowice, nowe auta adminów, no i spawn. I już wam mówię, nie będzie tak, że to wszystko będzie w jednym update'cie, bo na pewno coś zostanie dodane. Myśmy dodawali po prostu te najważniejsze rzeczy, tutaj będzie na pewno jakieś, kurde, zmienianie tekstur. Mimo że mamy w lutym, chcemy zmienić wszystko, wszystko, po prostu wszystkie tekstury. Też dodaliśmy takie najważniejsze rzeczy. Tutaj pewnie wszystko będzie w pojedynczym update'cie. Myślę, że Opoczno Sitowa, Opoczno Ogonowice to będzie w jednym update'cie. Tylko że po prostu trzeba czekać jeszcze. To Opoczno Sitowa to bym zmienił trochę. No. To jest, słuchaj, to będzie bot, który będzie jeździł autami. I on tam jest, słuchaj, mu tam będą dodane skrypty, więc jak tam to jeszcze nie ruszę nic. Tamte rzeczy Michacz zrobił, to Michacza pochwal. To trzeba zakotwiczować. A ja coś, Tadeusz, zgubiłem. O, dobra. Zgubiłem klocka.
Teraz widzę, robimy to kolor. Tu kolor taki. Tak, tu. Tu kolor taki. Tu kolor też taki. What the fuck? Czym? Gdzie wie? Pokaż mi, ja nie dowierzam własnym oczom. Gdzie? Co? Tadeusz, pewnie nim tam wjechałeś albo odpaliłeś i on tam wylądował, bo go na mapie nie ma. Po prostu ktoś nim odjechał i tam po prostu tak. Zobacz, Tadeusz. On tutaj pewnie jak go testowałeś, nie? To nie wyłączyłeś silnika i pojechał do tyłu. Ale nic się nie stało, Tadeusz wie, że to Tadeusz nie zostanie na mapie. To jak się grę, to po prostu to nie zostanie. Tam możesz, ty możesz te auta wszystkie, wiesz, zabrać na drugi koniec mapy, bo to jak się wyjdzie i wejdzie, to będzie dalej. Tak. Właśnie testuj, Tadeusz, bo to jest bardzo ważne. Co? Nie. Nie. Nie gadaj. Czekaj, i jak mam... Czekaj, bo ja miałem coś zrobić. Jak mam to zrobić? Jak ja to robię? Tyle live'a, bo teraz nie, zepsułem wszystko. No nie wiem, jak mam to zrobić.